Jest historia z dzisiaj. Mianowicie, gdy jechałam, to ja ogólnie zawsze jak jeżdżę lub biegam lub robię cokolwiek, zawsze jestem w słuchawkach, gdy, nie wiem, jeżdżę na rowerze, gdy biegam, gdy robię śniadanie, gdy siedzę. Jestem w słuchawkach praktycznie cały czas, w sensie słucham muzyki. I jechałam i słuchałam sobie muzyki, więc dzisiaj tak, jechałam na rowerze, jednocześnie słuchając muzyki, jednocześnie miałam włączoną na telefonie trasę, gdzie miałam jechać, jednocześnie odpisywałam na wiadomości, myślałam w ogóle całkiem o czymś innym i mi się nadal nudziło. Wtedy stwierdziłam, że jestem bardzo przebodźcowana chyba, bo strasznie mi się wszystko nudzi. Zaczęłam oglądać Grę o Tron. Nie wiem, czy ktoś z was oglądał. Ja nie oglądałam i zaczęłam oglądać. Jakoś nigdy nie mogłam się za to zabrać, ale teraz jakoś tak po prostu mam więcej czasu na to, więc siadłam i zaczęłam oglądać Grę o Tron i obejrzałam 2 odcinki. I to i tak w trakcie, gdy ja oglądałam, to robiłam coś innego. W sensie, nie wiem, przeglądałam sobie TikToka lub pisałam, lub przeglądałam cokolwiek, jadłam, wszystko robiłam w trakcie robienia tego. Mi i tak się nudził ten serial. Ja nawet nie potrafię usiąść i obejrzeć serialu jednego po prostu ciągiem, bo to było tak nudne. Ja mam po prostu tak zwany chyba TikTokowy mózg. Nie wiem, czy jest w ogóle takie pojęcie jak TikTokowy mózg, ale właśnie sprawdzam. Jeżeli jest takie pojęcie jak TikTokowy mózg, to ja go właśnie mam. A jest chyba coś takiego nawet, patrzcie. Jest coś takiego jak TikTokowy mózg, więc sobie tego nie wymyśliłam. Mam TikTokowy mózg. Przez to, że na TikToku... Ja bardzo dużo siedzę na TikToku, okej, nie oszukujmy się. I przeglądam filmy. Ja nawet nie doglądam do końca tych filmów, okej? Ja 15 sekund... Znaczy, jakie 15 sekund? 5 sekund, tak. To już sprawiło, że ja potrzebuję tyle bodźców na raz. To doszło do takiego punktu, że ja jak biegałam, bo przygotowywałam się do zawodów, tak? Był taki czas, że przygotowywałam się do zawodów biegowych. Do tej pory nie rozumiem, jak ludzie mogą biegać bez słuchawek, bo jak wiecie, czy lub nie wiecie, są tacy ludzie, którzy biegają bez słuchawek. W ogóle tego nie pojmuję. Bo ja pytałam moich znajomych, którzy biegają bez słuchawek, że co ty, o czym ty myślisz, co ty robisz? A on mówi, że nie wiem, kontroluje oddech i coś takiego. I ja wtedy zdałam sobie sprawę też, że no naprawdę ze mną ciężko i bo ja bez słuchawek nie przebiegnę nawet 100 metrów. To jest do takiego poziomu. W sensie przebiegnę, ale nie będzie dla mnie ani trochę przyjemne. W ogóle jakby bieganie było jakkolwiek przyjemne, mówię o tym, ale dobra. Ja doszłam do takiego punktu, że zamiast słuchać muzyki, ja musiałam <laughs> przeglądać sobie zapisane soundy na TikToku, bo po prostu te piosenki mnie już na tyle nudziły, że nie dawały mi już nawet na tyle, nie wiem, dopaminy, endorfin czy nie wiem czego i mnie to nudziło. I jak biegałam, to się zawsze śmiali ze mnie, bo ja nawet na zawodach, jak były zawody, to ja oczywiście byłam w słuchawkach w telefonie i ja jak byłam tam na koniec pod metą, to oni do mnie, że co ty za filmiki oglądasz, coś tam, coś tam. Ja mówię, że no przecież no biegłam. I bo ja biegłam <laughs> tak i myślicie sobie, jak to wygląda, że wiecie, krzyczycie do kogoś, dawaj, biegnie ktoś tak.
Sobie biegnie. Muszę to naprawić jakoś, bo to już jest <laughs> przesada. Ale to jest najgorsze jest to, Jezu, nie wiem, czy ja mam ostrość odpowiednią, ale w dupie to mam. Najgorsze jest to, że ja tak nie miałam, nie mam od zawsze. Ja kiedyś tak w ogóle nie miałam. Ja ogólnie pochodzę z bardzo, bardzo, bardzo małej wsi, okej? I tam nie mieliśmy nawet internetu. Jak ja tam mieszkałam, to tam jeszcze nie było internetu. Znaczy, nie tak, że w ogóle, ale żeby obejrzeć filmik na YouTubie, musiałam go włączyć, nie wiem, godzinę wcześniej powiedzmy, żeby on się załadował. I to w jakości 360p, pamiętam, włączałam, żeby w ogóle go obejrzeć, albo pobierałam po prostu filmy. W nocy pobierałam filmy z YouTube'a, żeby tylko móc je obejrzeć. Ja też nie miałam zbyt dużo rzeczy i zajęć tam, w sensie, jak nie miałam internetu, to co ja miałam robić? To brzmi bardzo źle ogólnie, ale no, ja miałam, nie wiem, piłkę i pamiętam, że z bratem mieliśmy Xboxa. My potrafiliśmy grać na Xboxie dosłownie cały dzień. My potrafiliśmy wstać rano, iść pograć w piłkę na dworze, później wrócić i graliśmy po prostu na Xboxie i graliśmy, nie wiem, w FIFA, powiedzmy 7 godzin z rzędu. Wtedy to dla mnie była najciekawsza rzecz na świecie. Mi się to w ogóle nie nudziło. Ja potrafiłam po prostu siąść, grać. Mama mogła mnie tak zostawić, nie wiem, na tydzień i ja bym grała po prostu. Ogólnie mój dzień wyglądał każdy w ten sposób, <laughs> że albo grałam z bratem w piłkę, albo grałam z bratem na Xboxie i tak po prostu cały dzień. Od rana do wieczora. Ja bardzo dobrze wspominam te czasy. Ja nie wspominam tego jako, że to było nudne lub to było nieciekawe i tak dalej. Teraz sobie tego nie wyobrażam. Serio, że ja bym miała wstać i z chęcią iść grać w piłkę, a później grać na Xboxie tak cały dzień i robić to jeszcze z takim zapałem, bo ja to robiłam dosłownie z zapałem. To była moja pasja życiowa. Mam też nawet teraz tak z różnymi hobby, bo kiedyś na przykład bardzo, znaczy nadal lubię grać w piłkę, ale kiedyś bardziej grałam w piłkę, powiedzmy, że <laughs> grałam, ale próbowałam coś tam zrobić. I ja byłam w stanie walnąć sobie 5 treningów dziennie, mimo że nie było widać tego efektu <laughs> tych moich treningów. Znaczy no trochę było, ale nie jakoś spektakularnie, to ja byłam w stanie od rana do wieczora myśleć tylko o tym, żeby pograć w piłkę. Ja byłam w stanie wstać rano, iść biegać, później zjeść śniadanie, iść na trening, posiedzieć, iść na trening i tak cały czas. Ja mogłam tak cały, cały czas. I w pewnym momencie mi przeszło to wszystko. Przeszło mi takie coś, że mi się tak bardzo podoba jedna rzecz i wtedy już nie było odwrotu. Wtedy za to się nie łapałam, to ja nie wiem, porobiłam to miesiąc, dwa, o czymkolwiek sobie nie wymyślicie, jakiekolwiek hobby sobie nie wymyślicie, to ja pewnie to robiłam. Pewnie to robiłam z 2 tygodnie, tydzień, miesiąc i mi się wszystko nudzi, serio. I ja teraz jestem w takim punkcie, że już nawet nie wiem, za co się zabrać. Ostatnio origami zaczęłam składać, puzzle zaczęłam układać. Teraz przerwę na chwilę. Jest taka tiktokerka na TikToku, która jak nagrywa TikToki, to tak cały czas pokazuje rękę. O Jezu, przepraszam was, to pewnie musiało boleć. Która na TikToku cały czas tak pokazuje rękę, ma tam tatuaż. W sensie, dobra, to będzie lepiej zobrazowane, okej? I zawsze teraz Jak trzymam tak rękę, bo ja ogólnie często tak siedzę, albo nie wiem, tak coś pokazuję, albo jak śpię, to ja też śpię zawsze ogólnie tak, że mam tak rękę jakoś, nie wiem, jak to pokazać, tak? I tak po prostu śpię. I to przez to, że ona tak robi i ona tak specjalnie, znaczy wydaje mi się, że specjalnie, bo tak to wygląda, że siedzi, po prostu nagrywa te TikToki i tak ręką pokazuje. I mnie to tak strasznie irytuje, że zawsze jak teraz, nie wiem, jak siedzę tak, to mam takie, o, nie rób, no, nie pokazuj tej ręki, bo to wygląda, jakbym specjalnie chciała pokazywać, że mam tatuaże. Tylko że jakbym chciała po prostu siedzieć tak i pokazywać wszystkie moje tatuaże, to nie wiem, w jakiej pozycji musiałabym siedzieć, bo mam dosłownie w każdym zakątku <laughs> mojego ciała tatuaże. Więc jeżeli siedzę tak, to nie jest dlatego, że chcę wam pokazać, że mam tatuaż. I teraz fakt o tym, że to mówię, to chyba jeszcze bardziej pogorsza sprawę, ale chciałabym <laughs> zwrócić uwagę na to, że to nie jest celowe i po prostu mi tak wygodnie, bo jak mam oprzeć tą rękę? Tu mam oparcie. To jest chyba, że mam podwinięte rękawy, ale właśnie, kolejna rzecz jest taka, że ja zawsze chodzę z podwiniętymi rękawami. Zawsze. Nie lubię po prostu mieć o tak bluzy, chyba, że jest bardzo zimna, to okej. I to też dla mnie tak wygląda, jakbym chciała pokazać, że mam tatuaże, że czasami serio sama siebie irytuję. Mam taki sama siebie cringe'uję, nie wiem, jak to nazwać, ale czasami idę tak, na przykład, i specjalnie o tak robię. Tak, że nie, ja nic wcale nie chcę zrobić. Tylko że to jest bardzo głupie myślenie, bo ja nie mam tatuażu tylko na jednej ręce. To nie jest tak. I teraz, wracając do tego poprzedniego tematu, myślę, jak zaradzić na to. Kiedyś w szkole, jak chodziłam do podstawówki, to nagrywaliśmy jasełka. I nie pamiętam w ogóle, dlaczego ja dostałam tak małą rolę. W sensie dostałam... Nie pamiętam, kim ja byłam, ale miałam naprawdę bardzo mało rzeczy do mówienia, bardzo mało rzeczy do robienia. I ja też chodziłam na próby, mimo wszystko. I ja tam mówiłam może dosłownie miałam jedną kwestię, że wchodziłam i miałam jedną kwestię. Była tam też pani moja wychowawczyni. Pozdrawiam panią wychowawczynię. Bo ogólnie dzieci są takie, że zazwyczaj są ruchliwe, ciężko ją uspokoić, nie umieją usiedzieć w miejscu i tak dalej. To jest w ogóle <laughs> teraz, jakbym opisywała sama siebie, ho, ho. No, szybko się nudzą i tak dalej, i tak dalej. I mieliśmy tą próbę na jasełka i pamiętam, że ja powiedziałam swoją kwestię i pani mi kazała usiąść na ławce i po prostu czekać, aż się skończy próba. No to ja po prostu poszłam, siadłam na ławce i czekałam, aż się skończy próba. Słowa chyba nawet nie wypowiedziałam. Po prostu siedziałam na tej ławce i czekałam, aż ona mi powie, co mam dalej zrobić. Trochę przykre jest, tak teraz na to patrzę. Jak robiłam, byłam grzecznym dzieckiem. Pani mnie wtedy pochwaliła, pamiętam. W sensie powiedziała do jakiejś nauczycielki drugiej albo do jakiegoś dziecka, że patrz, kazała mi usiąść i siedzi. <laughs> Po prostu. I to jest strasznie przykre. I że nic nie robi, patrz jaka grzeczna, coś tam, coś tam. Ten moment mi bardzo zapadł w pamięci. Ale ja ogólnie byłam Byłam dziwnym dzieckiem, mi się wydaje. Bardzo nie lubiłam chodzić do szkoły. Bardzo. Boże, nienawidziłam chodzić. I zostało mi to po dziś dzień, jak coś, więc to się nie zmienia aż tak bardzo. Ale jeżeli przychodzi co do takich rozkazów, jakie dawali dzieciom, no to byłam bardzo posłuszna do pewnego momentu, że dosłownie powiedziałeś mi, nie wiem, siad, to ja siadłam, wstań, wstałam, to byłam takim dzieckiem do pewnego momentu, do mojego momentu buntu. Zawsze mówiłam, że nie miałam momentu buntu, ale w sumie tak na to patrząc, jeżeli moment buntu można nazwać to, że zaczęłam mieć jakikolwiek szacunek do samej siebie, no to <laughs> miałam taki moment buntu. To było w gimnazjum i wtedy miałam już swoje zdanie. Jezu, to było piękne. W gimnazjum i w liceum ja miałam taki największy boom mojej osobowości, nie wiem jak to nazwać. Charakter development, że ja naprawdę budowałam, wtedy mój charakter i osobowość się tak zbudowały, że jak ktoś mnie zna z podstawówki, to nie wiem, czy by mnie poznał teraz, jeżeli byśmy porozmawiali chociaż, nie wiem, minutę. To jest naprawdę duża różnica i to moim zdaniem na plus. Ja w ogóle jestem w szoku, że tak się da zmienić kogoś. Ja byłam najbardziej introwertyczną osobą, jaką dało się poznać. Ja nie wychodziłam z domu, nie miałam znajomych. Ogólnie teraz jest podobnie. <laughs> W sensie tak się stało, że aktualnie jest podobnie. Tym razem z wyboru, a nie z przymusu. Ja w ogóle poruszyłam 50 różnych tematów, ale jakoś tak wyszło. Mam nadzieję, że miło się mnie słuchało. Oczywiście, że miło się mnie słuchało, ale mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się może kiedyś, może nie. Zobaczymy. Pozdrawiam ja i mój brudny, miedziany mikrofon.